Cześć, bombka szydełkiem. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Dziękuję. Do wypełnienia tej bombki potrzebujemy plastikowe, akrylowe wypełnienie, wielkość 8 cm. Kordonek maksimum 100 gram 565 metrów, szydełko 1,5 mm. Zaczynamy od pętelki. 10 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym dużym kółku. Nitkę od razu chowamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Wykonamy w ten sposób 9 słupków. 3 oczka łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie, mamy 9 słupków, a pomiędzy słupkami po 3 oczka łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko i wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad kolejnym słupkiem. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad następnym słupkiem.
Podwoimy ilość słupków. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwa okrążenia, mamy 18 słupków, a pomiędzy słupkami po 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek chwytając za poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek chwytając za poprzeczkę. W sumie 3 słupki. Jedno oczko łańcuszka, powiedzmy na łuk. Kolejne 3 słupki na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Chwytamy za kolejną poprzeczkę i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę, wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Jedno oczko łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Chwytamy za kolejną poprzeczkę, półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 3 okrążenia. Mamy 9 motywów głównych, podstawowych w okrążeniu.
Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na łuk z poprzedniego okrążenia, chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, wykonujemy słupek, 3 oczka łańcuszka na łuk i jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Pracujemy tak całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to czwarte okrążenie. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Kolejny słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. W sumie 3. Jedno oczko łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami wykonujemy oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wkłuwamy, wykonujemy półsłupek, 3 oczka łańcuszka na pikotek. Jeśli nie chcesz pikotków, pomiń ten krok. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy, oczko ścisłe, pikotek gotowy. Oczko łańcuszka, Przechodzimy na łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczko łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to piąte okrążenie. Uwaga! Te dwa okrążenia powtórzymy jeszcze dwa razy. Gotowe? Te dwa okrążenia powtórzyłam dwa razy. Policzymy. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte. Mamy 9 okrążeń. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na łuku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu, a pomiędzy motywami wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu. Wykonujemy motyw z tego okrążenia. Słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejny słupek w tym samym miejscu. Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek.
Kolejny słupek i jeszcze jeden. W sumie 3 słupki. Oczko łańcuszka. Jeszcze 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Uwaga! Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na łuk, wykonujemy motyw główny z tego okrążenia, 3 słupki, pierwszy, drugi, trzeci, oczko łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wpłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku, oczko łańcuszka. Półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj zakończymy okrążenie. 7 oczek łańcuszka. W tym okrążeniu wykonamy łuki z 7 oczek łańcuszka. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu, półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. 7 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na to czwarte środkowe oczko łańcuszka. Przechodzimy oczkami ścisłymi.
Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Najwyższa pora umieścić w środku formę. Później się nie zmieści. Naciągamy robótkę. I tak to wygląda. Naciągamy. Wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Naciągamy. Wkłuwamy szydełko w to czwarte oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy nitkę, chowamy. Gotowe. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia.